Możemy zaczynać drugą część. Ja postaram się nie zadusić gdzieś w międzyczasie, i, ale będę mówił raczej stonowanie, także proszę o, o, o wybaczenie, ale mam trochę kłopotów z gardłem. <clears throat> Ja jeszcze w trakcie dopo- <clears throat> dopowiem odrobinę do tej kwestii, którą Bogdan zasygnalizował, czyli punktów swapowych i różnic w wycenach kontraktów czy, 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 czy w ogóle kursu walutowego instrumentów specyficznych, ale to za, za, za momencik, za chwileczkę. Tylko specjalnie mówię Państwu, żeby sobie też zakodować, żeby w pewnym momencie to powiedzieć. Tak jak Państwu na początku sygnalizowałem, nie próbuję ani nie, usił, nie usiłuję na tego rodzaju spotkaniach przekonywać do, Was do jakichś fantastycznych technik, które działają albo nie działają. Raczej ze względu właśnie na tą różnorodność uczestników pokazać ciekawostki związane z tym rynkiem, rzeczy, o których moim zdaniem niewiele się pisze albo za mało pisze w polskich mediach, bo w gruncie rzeczy większość komentarzy dotyczących rynku to najczęściej jest wzrosło tyle, spadło tyle, coś tam się wydarzyło. Niewiele jest prac analitycznych czy prac no, takich trochę pogłębiających rozumienie mechanizmów, które tymi rynkami poruszają, więc taki jest między innymi cel tego rodzaju spotkań, żeby Państwu spróbować pokazać część mechanizmów, które są być może znane, być może w trochę innym świetle, być może poprzez pryzmat jakichś tam własnych obserwacji. Raczej staram się zawsze robić to w ten sposób, żeby to były właśnie jakieś moje przemyślenia, obserwacje, niż przepisanie rzeczy, które ktoś już kiedyś wymyślił czy zauważył. Polski rynek się rozwija na tyle mocno i na tyle dynamicznie, że jest wdzięczny, wdzięcznym obiektem, bo właściwie nieustająco pojawiają się nowe rzeczy. Tytuł tego naszego spotkania Państwo widzicie przed sobą, czyli technika czy fundamenty kontrakty walutowe w praktyce. I czemu, skąd się wziął pomysł na, na, na taki tytuł? Nie ukrywam, że jestem analitykiem technicznym, czyli tym, kto próbuje patrzeć na rynki poprzez pryzmat wykresów. Oczywiście to jest taki tylko wąski wycinek tego, w jaki sposób ja staram się patrzeć na rynki. Zwykle próbuję obserwować też trochę szerzej to, co się dzieje dookoła rynków, to w jaki sposób ludzie na tych rynkach się zachowują, co piszą komentatorzy, co piszą inni analitycy, w jaki sposób oni interpretują różnego rodzaju zachowania i na tej podstawie coś tam sobie wnioskować. Niemniej jednak sam tytuł, czy sam pomysł na tytuł wziął się z takiego nadal istniejącego przeświadczenia, że analiza techniczna jest tą gorszą albo tą bardziej ułomną metodą analizowania rynku niż analiza fundamentalna. To jest popularne przeświadczenie cały czas na różnego rodzaju uczelniach ekonomicznych. Jeszcze wśród niektórych instytucji, chociaż już coraz mniej. No sam fakt, że na tegorocznym spotkaniu organizowanym przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych wykłady o analizie technicznej prowadzone przez ludzi związanych z przeróżnymi biurami maklerskimi i, i instytucjami finansowymi, nie tylko z domem maklerskim, BOŚ zdominowały większość wykładów, to też pokazuje, że, że analiza techniczna już nie jest tą metodą, której należy się wstydzić albo wypierać. No, wciąż trzeba zmienić trochę podejście na uczelniach, bo to jest trochę kłopotliwe. Czy analiza techniczna może być przydatna <coughs> do działania na rynku kontraktów walutowych? No, myślę, że jeżeli jest na sali przynajmniej jedna osoba, która tym rynkiem się interesuje, albo przynajmniej jeden technik, to odpowie w tej chwili no jasne. Zwłaszcza, że bardzo często rynki walutowe utożsamia się właśnie z metodami technicznymi, z wielu powodów, które również zasygnalizuję. Ale to no jasne nie jest wcale takie oczywiste, czy nie było tak oczywiste kilka lat temu, jak ten rynek startował w Polsce. Kto z Państwa wie, ile rynek kontraktów walutowych istnieje na, na, na G P W? dziesięć lat, tak. Wystartował niemalże dokładnie wtedy, jak rynek kontraktów na, na, na WIG dwadzieścia. Jaka jest jego popularność? No to było widać. No, chociażby te spotkania, to są spotkania trochę promocyjne, promujące pewien specyficzny instrument. Statystyki, które pokazywał Bogdan, pokazują jednoznacznie, że najważniejszym kontraktem, który przez te dziesięć lat zyskał uznanie graczy czy uczestników rynków, jest WIG dwadzieścia. Kontrakty na akcje gdzieś tam próbują coś robić i kontrakty walutowe gdzieś tam też próbują coś robić. Sytuacja z kontraktami walutowymi była o tyle ciekawa, że gdy w tym dziewięćdziesiątym ósmym roku ja pisałem teksty na temat tego rynku i rozmawiałem z ludźmi, zadając im jedno pytanie, to byli ludzie, no, spekulanci, ci aktywni, agresywni spekulanci, którzy bardzo się ucieszyli z rynku kontraktów terminowych na WIG dwadzieścia, wreszcie coś z dźwignią, wreszcie coś pozwalającego grać na, na, na krótko. Jak rozmawiałem z tymi ludźmi, czy również będą działali na rynku walutowym, to wielu z nich odpowiadało: nie, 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 bo to jest za trudny rynek.
Za trudny, bo za dużo się tam dzieje, za dużo jest informacji, za dużo danych. W większości przypadków ci, z którymi rozmawiałem, to byli technicy, czy też ludzie wykorzystujący żywo wykresy do, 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 do działania, więc to było dosyć dziwne. I sytuacja uległa drastycznej zmianie w, no, po pięciu latach, po sześciu, siedmiu latach, dwa tysiące drugi, dwa tysiące trzeci rok. Ktoś z Państwa był wtedy na rynku i działał na kontraktach na WIG dwadzieścia na przykład? No, pewnie ktoś jest. Dla tych, którzy nie działali, to taki króciutkie, króciutka podróż w przeszłość. To był rok po pęknięciu bańki internetowej i po takiej dosyć długiej hossie, gdzie ceny akcji pojedynczych pospadały po dziewięćdziesiąt procent. To dla tych wszystkich, którzy nie wierzą, że ceny akcji mogą tyle spadać, znaczy po ostatniej hossie też już wierzy ta część, która wcześniej nie wierzyła, ale tak się zdarza. I to był moment, gdzie w odróżnieniu od tego, co się wydarzyło na naszym rynku rok temu, czyli po bessie z dwa tysiące ósmego roku, nastąpił jakiś tam zwrot rynku i nastąpiły wzrosty dosyć dynamiczne. Wtedy wydarzyło się coś zupełnie innego. Rynek zatrzymał się na bardzo niskim poziomie i wszedł w fazę totalnego marazmu. Ten totalny marazm nie dość, że przełożył się na długi termin, czyli te kilka, no, kilka miesięcy, właściwie blisko rok trendu bocznego, to jeszcze przełożył się na zachowanie rynku w bardzo krótkim terminie, czyli na taką krótkoterminową zmienność, to co się dzieje w ciągu dnia. Dzisiaj WIG dwadzieścia ile w ciągu dnia się zmienił? Czy wahał, może tak? Z kilkadziesiąt punktów tam było w, po, po, pod koniec, tak? Do początek dnia był mizerny, ale później to wszystko się nadgoniło. pięćdziesiąt punktów w czasie dnia w tej chwili zmienność WIG dwadzieścia jest często czy rzadko? Często. dwadzieścia? Bardzo często. sto pięćdziesiąt? Rzadko, ale zdarza się. Jaka sesja jest lepsza? Taka, na której jest dwadzieścia punktów zmienności, czy taka, która jest stówka? <laughs> To zależy, po której się jest stronie, to jasne. Ja specjalnie zadaję te pytania, dlatego że zmierzam do tego dwa tysiące pierwszego roku, kiedy dzienna zmienność kontraktów na WIG dwadzieścia i samego indeksu maksymalnie wynosiła po dwanaście punktów. Tyle się kontrakt wahał w ciągu dnia. Co to oznaczało? Oznaczało to, że wszyscy spali. No, może dlatego się ruszał słabo, bo wszyscy spali, ale tu raczej było sprzężenie zwrotne. Nie byli w stanie działać ani gracze ci średnio czy długoterminowi, długoterminowi, bo właśnie był trend boczny, i nie byli w stanie działać day traderzy, bo ich zarzynały prowizje z racji oczekiwania na to, żeby się ruszyło chociaż te dwa czy trzy punkty, bo to wtedy był mega ruch w ramach tych dwunastodziennej zmienności. Dlaczego mówię o tym w kontekście rynku walutowego i kontraktów walutowych? Dlatego, że Mimo że kontrakty walutowe wtedy były notowane na giełdzie, może giełda trochę przespała taki moment promocyjny, może z wielu innych powodów, stało się tak, że ludzie na naszym rynku, ci, którzy już byli przyzwyczajeni do agresywnego rynku z dźwignią, czyli do kontraktów na WIG dwadzieścia, zaczęli szukać innych możliwości. Te inne możliwości pojawiły się zupełnie przypadkiem. Rozwój technologiczny, moda w Stanach, zapotrzebowanie rynków na zmienność doprowadziły do tego, że rynek walutowy, rynek forexowy zaczął, no, tak mówiąc kolokwialnie, zmierzać pod strzechy. Jeszcze do niedawna rynek walutowy czy transakcje na rynku walutowym to była domena instytucji. Nagle z racji rozwoju technologii, rozwoju internetu, dostępu zaczęło powstawać mnóstwo platform forexowych, do których, na których wymagania do tego, żeby handlować na walucie, były coraz mniejsze. Początkowo było to dziesięć tysięcy dolarów, później było pięć tysięcy. To był bardzo szybki proces, to trwało kilka miesięcy, fantastycznie było to widać na rynku polskim. No i część, spora część graczy z WIG-u dwadzieścia przerzuciła się na platformy forexowe, mówiąc takie ogólne hasło, a zostawimy ten WIG dwadzieścia, tam się nic nie dzieje, nuda w ogóle, tutaj jest jazda. Nie dość, że dźwignia przynajmniej pięćdziesiąt do jednego, a bywa więcej, to wreszcie jest zmienność. To, co każdy agresywny spekulant e, oczekuje. Sytuacja znowu uległa zmianie za jakieś dwa trzy lata, czyli tam w momencie, gdy ta hossa u nas się rozpędzała na rynku akcji, gdy zaczęły znowu rosnąć indeksy, zaczęła zwiększać się zmienność, bo z kolei na tym rynku uwielbianym przez spekulantów, czy na eurodolarze, pojawił się taki spory okres marazmu. Tam oczywiście ta zmienność nie była liczona aż tak mizernie w dwunastu punktach, to było trochę więcej, niemniej jednak tam zaczęło się taka odrobina, odrobina marazmu czy odrobina kłopotów. Co zrobili wtedy uczestnicy tamtego rynku, będący w Polsce i mający już jakąś tam swoją historię spekulacyjną? Nie wrócili bezpośrednio na WIG dwadzieścia, rozszerzyli swoją perspektywę działania. Zaczęło do bardzo wielu osób docierać, że nie ma sensu się obrażać, obrażać na pojedynczy rynek tylko dlatego, że on okresowo ma właśnie spadek zmienności albo jakąś charakterystykę, tylko wykorzystać to, że mamy dostęp, łatwy dostęp do wielu rynków. Więc zbudujmy sobie portfel albo zacznijmy działać na, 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 kilku różnych, na kilku różnych rynkach. Ja o tej dywersyfikacji jeszcze wspomnę na samym końcu jako podsumowaniu, żeby Państwu pokazać te możliwości albo w jaki sposób to się wykorzystuje, czy, czy, czy w jaki sposób to uwzględniać, żeby też się nie wpakować w kłopoty. Niemniej jednak zwracam uwagę na to po raz kolejny. Warto działać na tylu rynkach, do jakich ma, macie Państwo dostęp, zwłaszcza że ich charakterystyka bywa przeróżna i zwłaszcza że metody, które być może nie będą działały Wam na jednym rynku, na innym okażą się skuteczne albo atrakcyjne dla Was, chociażby ze względu na profile, na profile ryzyka.
Ten spór między analizą, między analitykami technicznymi, czy częścią analityków technicznych, a częścią analityków fundamentalnych jest sporem o tyle dziwnym czy zaskakującym, że te dwa podejścia do patrzenia na rynek się dosyć drastycznie od siebie różnią. Oczywiście w takim no, trochę amatorskim czy medialnym